Siemano. Taka Dacia, to jest chyba Dokker, jak dobrze pamiętam. Ciekawy przypadek. Uruchomi się silnik. Silnik pracuje, no tak trochę kulawo, no ale pracuje, reaguje na dodawanie gazu. Po chwili przestaje reagować na dodawanie gazu, ale pracuje jeszcze na wolnych obrotach. No a po chwili całkiem zgaśnie i nie da się uruchomić silnika. W sterowniku błędy jakieś takie dziwne, odnoszące się do usterki jakby sterownika, że błąd wewnętrzny czy coś takiego. Wkleję tutaj zdjęcie tych błędów. Widzę, że był wymieniany już, tym bardziej, że nie były te śruby przykręcone w ogóle, były tylko te górne. Tak jest tam montowany. I tutaj jakieś Dacia Lodgy, nie wiem. To jest sterownik EMS 3125. To co, ja sobie go otworzę. Widzę, że są tutaj blaszki do rozgięcia. No chyba nie był otwierany. Nie widać, żeby był tutaj coś działany. No ale podpisany jest, więc możliwe, że był wymieniany. Może tu po złączu się da wyczyścić go IMO. A może był jakiś cały komplet wymieniany, nie wiem. Tak czy inaczej nie widać śladu otwierania, a opisy są, czyli coś chyba było wymieniane. Dobra, otwieram. No i rozebrałem ten sterownik. Kurczę, ta blaszka taka miękka. Patrzyłem pod mikroskopem, nic tam nie widać ciekawego. Żadnych tutaj luzów, zimnych lutów. Się zastanawiam, czy to nie będzie na przykład jakieś zakłócenie z iskry. Tam po tych kodach błędów to też dziwne rzeczy się tam w internecie czyta. Nawet włącznik światła stopu. Później nawet coś odnośnie przepustnicy, to by nawet pasowało. Może to jest błąd właśnie od światła stopu. Niezgodność sygnału od włącznika. A nie powoduje ten błąd tej złej pracy, tylko złą pracę na przykład powoduje, nie wiem, może tam pompa paliwa nie działa dobrze i po prostu ciśnienie spada, spada, spada. Nie wiem, tak sobie teraz pomyślałem, także pojadę tam jeszcze, niedaleko stoi to auto i sobie posprawdzam i dam znać. No i muszę dograć co nieco, bo nagranie wcięło, bo to było już dość dawno nagrywane. Nagrałem, jaka jest praca tego silnika, po prostu po odpaleniu silnika migały kontrolki, czy migały, no takie jakieś przemrugiwania były na liczniku.
Początkowo reaguje na gaz, po chwili przestaje reagować w ogóle na gaz, ale jeszcze pracuje, a ostatecznie gaśnie całkiem silnik i potem silnika nie da się uruchomić. Po odłączeniu akumulatora, podłączeniu ta sama historia, nie ma błędów, uruchomi się silnik, wszystko działa, no te kontrolki tam trochę zaczynają przemrugiwać, przestaje reagować na gaz, po czym gaśnie. No i potem znowu nie można odpalić silnika. Pomyślałem, że sprawdzę, czy to nie jest czasami, bo te mrugania tych kontrolek na liczniku mi się tak coś kojarzyło z zakłóceniami pukanie od iskry. No i stwierdziłem, że będę odpinał po kolei, bo tam są cztery osobne cewki. Po kolei będę każdą odpinał i zobaczę, czy po odpięciu którejś tam problem nie ustanie, nie? No ale niestety tam kolektor jest taki, zachodzi na górę, na te cewki. No i dojście jest tylko do czwartej. No i ewentualnie do trzeciej cewki też, nie? No mówię, no to spróbuję. Spróbuję odłączyć czwartą cewkę, nie? No i po odpięciu czwartej cewki taki był efekt. No i silnik pracuje równo. Jest błąd od obwodu cewki cylindra czwartego, że obwód otwarty. No ale żadnych innych błędów już nie ma. Nie wracają te błędy, co były wcześniej. Jest tylko od tej cewki. I silnik pracuje równiutko. Kurczę. O, tutaj jest odpięta cewka. Czyli co? Trafione. Na czwartym cylindrze coś jest z iskrą. Ta iskra po prostu zakłóca. Zapniemy sobie to i potwierdzimy sobie, czy problem będzie znowu występował. Odpalimy. No i takie będą dziwne przebłyski tych kontrolek. Nie, no wszystko ok. No jak to? A błędy? Dziwne rzeczy. No nie ma, jest tylko zapamiętany od tej czwartej cewki. No nic, zobaczymy, no. Reaguje? Normalnie reaguje. No niezłe rzeczy. No ale to chyba będzie iskra na tym czwartym.
No i jak się sprawa Daci zakończyła? No zakończyła się tak, że no, było jeżdżone tym samochodem parę dni, nic się nie działo. Nawet tam świece nie były wymienione, nic. No i samochód oddany właścicielowi. To było nagrywane dawno. No to ten samochód codziennie jeździ, no i usterka nie wróciła, więc dziwne jest to dla mnie. Co też tam się stało? Czy może gdzieś w połączeniu tej cewki, w tej wtyczce brakowało masy i te zakłócenia po prostu z tej cewki, tam z tego wysokiego napięcia się wracały jakoś tym sygnałem i zawieszały sterownik silnika. No bo dziwne, dziwne te błędy tam były właśnie. I one za każdym razem występowały. Po odłączeniu akumulatora błędy dało się skasować. Silnik się normalnie uruchomił. Po chwili zaczął tak falować na obrotach. Na gaz reagował, po chwili przestawał reagować na gaz, na tych obrotach cały czas falując. Po czym gasnął, nie dało się uruchomić. Trzeba było znowu odłączyć klemę, podłączyć. Błędy dało się skasować, bo bez odłączenia i podłączenia akumulatora błędów nie dało się skasować, cały czas były. No tak, żeby to wyglądało tak jakby od iskry, nie? Po uruchomieniu silnika zaczyna tam pracować ta cewka, zakłócenia, ale że akurat na czwartym, no nie wiem, albo się to samo gdzieś naprawiło, albo faktycznie było coś na tej wtyczce. Nie wiem. Dajcie sami znać, co o tym myślicie, bo jeszcze parę takich usterek i chyba wywiozą mnie do tworek. No była już taka wizja wymiany tego sterownika. One są tam dość drogie. Zacząłem patrzeć właśnie, jak się je wymienia. Trzeba wyczyścić IMO z takiego używanego, a potem dopisać na przykład Renault EcuToolem, nie? Renault EcuTool nie ma w opcji robienia tego sterownika na Virgin, także nie wiem dokładnie, jak to robić, bo nie musiałem tego robić. No, jak będzie trzeba, no to będziemy ten sterownik wymieniać, to się dowiem, jak się czyści ten sterownik, nie? Tyle. Na razie, do zaś.